Telefon zawibrował. To była Kaja, moja siostra. Panikowała, mówiła coś o swoim chłopaku, łóżku i jakiejś piwnicy. Błagała, żeby ją uratować, a potem nagle zerwało jej połączenie. Co, znowu? Moja siostra zawsze żartowała, co doprowadzało mnie do szaleństwa. Zawsze pędziłam na ratunek, ale za każdym razem wpadałam tylko na żarty mojej siostry. Tym razem nie dam się nabrać. Oddzwoniłam do niej, ale nie odebrała. Dzwoniłam do niej sto razy. A gdyby tym razem to było na poważnie? Kaja była tak przekonująca. Ale gdyby to był znowu podstęp, to bym ją po prostu zabiła. Miałam zamiar jej poszukać, ale gdy przechodziłam obok jej domu, zauważyłam na stole otwartego laptopa. Na ekranie była jej rozmowa z Mitchem. O nie. Czy oni do siebie wrócili? Napisał, że spodziewa się jej dzisiaj w swoim domu i wysłał jej adres. Tutaj jesteś, siostro. Dwadzieścia minut później byłam u niego w domu. Zapukałam i drzwi otworzyły się w tym samym momencie. A co jeśli to był po prostu żart? Powiedziałam mu, że przyjechałam po moją siostrę, ale Mitch zawahał się i powiedział, że nie widział jej od dwóch dni. To było trochę podejrzane i od razu się zaniepokoiłam. Zauważając to, Mitch zasugerował, że powinniśmy poszukać jej razem. Zaprosił mnie do środka i poprosił, żebym poczekała na niego, aż się przebierze. Mitch mieszkał w fajnym domu po stylowym remoncie. Na pierwszym piętrze był jego pokój, studio. Usiadłam na łóżku i rozejrzałam się. Były tam plakaty sportowców, konsola do gier wideo, zdjęcia Mitcha z dziećmi. Nic specjalnego, tylko dziwny uchwyt wystający ze ściany. I wtedy zauważyłam torbę Kai. Cóż, to na pewno był żart. Siostro, tym razem nie możesz mnie oszukać. Musiałam zabawić się z Mitchem. Kiedy wrócił, powiedziałam mu, że pewnie powinnam wezwać gliny na wypadek, gdyby moja siostra była w niebezpieczeństwie. Już wyciągnęłam mój telefon. Nagle Mitch zapytał mnie, czy moje serce mi coś mówi. Byłyśmy przecież siostrami i powinnyśmy mieć jakiś rodzaj intuicyjnego połączenia. Jaja sobie robisz? Ale ciągle się bawiłam i odpowiedziałam, że czuję, jakby była gdzieś blisko. Mitch uśmiechnął się dziwnie i powiedział, że mam rację. Szarpnął za klamkę w ścianie. Łóżko pode mną się rozstąpiło i spadłam. Co się dzieje? Upadłam gdzieś i się zraniłam. Co to było za miejsce? Wtedy z trudem wstałam i zobaczyłam Kaję. Cała się trzęsła. Całkiem naturalnie, ale nadszedł czas, by skończyć z tym przykrym żartem. Otrząsnęłam się i napawałam tym, że wiedziałam, że to tylko jej kolejny głupi wybryk i już dzwoniłam na policję. Ale gdzie był ten telefon? Wygląda na to, że został tam. Cholera. Kaja zaczęła krzyczeć, że jestem głupia. To nie był żart. Ona i Mitch kłócili się przez ostatni miesiąc i nagle zaprosił ją do siebie. Kaja myślała, że to gałązka oliwna, ale on nagle wepchnął ją do tej piwnicy i siedziała tu od dziesięciu godzin. Wydawało mi się to dziwne, ale byłam pewna jednej rzeczy. Kaja zawsze wybierała dupków, a ten szczególnie mnie wkurzył. Raz nawet próbował przeprowadzić z nami edukacyjną rozmowę.
Żebyśmy z siostrą były dla siebie milsze. Mitch naprawdę mnie wkurzył. Był dziwny. Czas mijał, ale Mitcha nawet nie było słychać. Kaja nagle zaczęła płakać, a ja poczułam się nieswojo. Hej, właściwie jesteś starsza. Masz jakiś pomysł, jak się stąd wydostać? Jasne, więc znowu wszystko było na mojej głowie. Postanowiłam się rozejrzeć. Światło padało z małego okna pod sufitem i widziałam, że w piwnicy nie ma nic poza starym stołem i drzwiami. Zaczęłam badać drzwi. W moim pokoju był podobny zamek, który Kaja zawsze z łatwością otwierała. Nienawidziłam go, ale teraz to może nas uratować. Kaja trochę się wyprostowała, wyciągnęła spinkę do włosów i włożyła ją do zamka, ale ta natychmiast się wygięła. Jak możesz być taka niezdarna? Próbowałam wymyślić, co robić, ale Kaja sprawiała, że trudno było myśleć, stukając nerwowo stopą. I wtedy wpadłam na pewien pomysł. Poprosiłam Kaję, by zdjęła buty z masywnym obcasem i próbowała nimi wybić zamek. Moja siostra patrzyła w milczeniu i nie zamierzała pomóc. Powiedziała, że jest bardzo chora. Nieważne, wyjdziemy i wtedy pokażę jej chorą. Trwało to ponad godzinę. Pukałam tak mocno, jak mogłam, ale nie mogłam nic zrobić. Usiadłam pod ścianą i delikatnie zapłakałam. Nagle Kaja podskoczyła i powiedziała, że mam rację. To wszystko było oszustwem. Ale była zmęczona tym, że tu utknęła i dobrze się bawiła, patrząc, jak próbuje się wydostać. Ona musi mieć problem z głową, tylko psychopata może o czymś takim pomyśleć. Kaja krzyczała, żeby Mitch otworzył drzwi, już po wszystkim, ale na górze była cisza. Zaczęła z całych sił krzyczeć i walić w drzwi, ale Mitch nadal nie przybył na ratunek. Nagle z góry rozległy się dźwięki kroków. Chciałam już wyjść i przestać gadać z tą idiotką na zawsze. A potem usłyszałyśmy dźwięk piły łańcuchowej. Kaja wpadła w panikę, a ja wkurzyłam się z tym przedłużającym się żartem. Jaki jest pożytek z takiego żartu, skoro już o nim wiesz? Kaja krzyczała, żeby Mitch otworzył, żarty się skończyły. Och, aktorka, jak długo jeszcze? Ale Kaja szlochała w przerażeniu, powtarzając, że to nie powinno tak być, że Mitch powinien był otworzyć drzwi po jej sygnale. Tak, kontynuuj. Kaja wpadła w histerię. Chyba widziałam ją taką tylko raz w życiu, kiedy nasz tata... Nagle spod drzwi zaczął wylewać się dym. Co to za efekty specjalne? Przeniosłam wzrok na Kaję i poczułam rosnące poczucie niepokoju. Kaja zdjęła kolczyk i z drżeniem rąk próbowała otworzyć zamek. Usłyszałam trzaski drewnianych belek w ogniu i z odgłosu wiedziałam, że ogień dociera do piwnicy.
Spłonięcie w zamkniętym pokoju było moim najgorszym koszmarem. Cóż, nawet gdyby to był żart, wolałabym być znowu naiwną idiotką, niż żeby po nas nic nie zostało. Bałam się tak nawet pomyśleć. Musiałam natychmiast otworzyć okno, ale było tak wysoko. Kaja zaoferowała, że przysunie stolik, ale był za ciężki. Próbowałyśmy go przenieść, a potem Kaja zaczęła ciężko kaszleć od dymu. Bagel, ja chyba mdleję, szepnęła. Bagel! Tak nazywała mnie, gdy byłam mała. Nie wiedziałam, co robić. Bałam się, że upadnie, a do niej podeszłam, a ona mnie przytuliła. Nie zdawała sobie sprawy, że Mitch był prawdziwym wariatem. Kaja mówiła o tym, jak bardzo była samotna po tym, jak nasz ojciec został potrącony przez samochód. Mama skupiła całą swoją uwagę na mnie, bo byłam najmłodsza, a Kaja została sama z jej bólem. Zawsze wybierała tylko silnych facetów, starając się znaleźć w nich wsparcie, więc spotkała psychopatę. No i tak wciągnęła w to mnie. Kaja znowu kaszlnęła. Było z nią coraz gorzej. Błagałam ją, żeby trzymała jeszcze trochę dłużej, ale wiedziałam, że nie zdarzy się żaden cud. Moja siostra bardzo cicho szepnęła, że mnie kocha i bardzo żałowała tego, co się stało. Minęło tyle czasu, odkąd powiedziała mi coś takiego. Dlaczego teraz, kiedy miałyśmy umrzeć? Przez łzy odpowiedziałam, że ja też ją kocham. Drzwi się otworzyły i pojawił się Mitch, wyglądając na zadowolonego. Jego uśmiech zbladł, gdy zobaczył Kaję leżącą na moich kolanach, prawie nieprzytomną. Podniósł ją i wyprowadził z piwnicy. Nic nie rozumiałam, ale poszłam za nim. Kiedy moja siostra złapała oddech, Mitch powiedział, że jest mu przykro, ale teraz wszystko się udało. Udało mu się nas zjednoczyć. Okazało się, że był bardzo zdenerwowany naszymi kłótniami z Kają, ponieważ sam był starszym bratem i wiedział, jak ważny jest pokój w rodzinie, ale po nieudanych próbach dotarcia do nas rozmowami, zdał sobie sprawę, że musi działać bardziej radykalnie i miał plan. Zastraszyć nas, aby w ekstremalnej sytuacji się pogodzić i nadrobić zaległości. On to wszystko wymyślił. Dźwięk palącego się drewna i piły łańcuchowej był nagraniem, a dym był efektem pracy maszyny do dymu. Dostał to, czego chciał? Siostra i ja spojrzałyśmy na siebie i bez słowa popchnęłyśmy go na łóżko, a Kaja opuściła dźwignię. Teraz pijemy herbatę w jego kuchni i tak się cieszę, że w końcu odnalazłam przyjaciółkę w mojej siostrze. Krzyki Mitcha dochodziły z piwnicy, ale w ogóle nam nie przeszkadzały. Niech posiedzi tam kilka godzin, zastanowi się nad tym.
Cześć, nazywam się Christy i mam piętnaście lat. Czy kiedykolwiek zostałeś zdradzony przez swoich bliskich? Czy mogłeś stracić wolność z powodu czegoś, czego nie zrobiłeś? Moje życie prawie się skończyło z powodu kłamstw i miłości. W dzieciństwie zdecydowałam, że zostanę farmaceutką, gdy dorosnę, aby znaleźć lekarstwo na raka i nikt inny nie straciłby bliskich tak jak ja moją babcię. Była najbliższą mi osobą i ze względu na nią studiuję doskonale, aby dostać się na uniwersytet moich marzeń.
Ale czasami moja przyjaciółka z dzieciństwa Weronika uniemożliwia mi spełnienie mojego marzenia. Zawsze wiem o jej nowych chłopakach, których zmienia jak rękawiczki. I naprawdę mnie to wkurza. Zawsze próbuje mnie komuś przedstawić, ale mnie to nie interesuje. Wie, jak ważna jest dla mnie nauka, ale nadal mnie irytuje. Kiedyś Weronika zaprosiła mnie na przyjęcie. Oczywiście odmówiłam, ale ona nalegała i powiedziała, że muszę odpocząć. Zgodziłam się więc pod warunkiem, że nie będziemy siedzieć do późna. Oczywiście Weronika natychmiast znalazła przystojnego chłopaka imieniem Jakub i zaczęła się z nim spotykać. A nie spodziewałam się, że zacznie umawiać mnie z jego przyjacielem. Bob był bardzo wytrwały i wcale mnie nie interesował. Przez całą noc próbował zbliżyć się do mnie, a ja próbowałam uciec od niego, bezskutecznie. Nie udało mi się wrócić do domu wcześniej, ponieważ Weronika ciągle prosiła, żebym została dłużej. Wróciłam więc do domu późno w nocy. Oczywiście spóźniłam się do szkoły i opuściłam lekcję chemii. Cóż, dziękuję, przyjaciółko. Czy kiedykolwiek spóźniłeś się do szkoły, bo imprezowałeś całą noc? Od tego dnia moje życie stało się kompletnym koszmarem. Bob nie chciał mi odpuścić i ciągle zapraszał mnie na randki. Oczywiście odmawiałam. Nie chciałam związku, ale wydawało się, że goni mnie i czeka na mnie na każdym rogu. Więc zagroziłam, że wezwę policję, jeśli nie przestanie tego robić. Dzięki Bogu to pomogło. Od tego dnia wydawał się zanikać i wszystko byłoby w porządku, ale nie on był moim głównym problemem. Weronika całkowicie straciła głowę z miłości i zrezygnowała z nauki. Zawsze musiałam ukrywać jej braki i pozwalać jej oszukiwać. Oczywiście nie mogło to trwać długo. Podczas testu pani Leslie przyłapała nas i dostałyśmy jedynkę. Weronika dostała za oszukiwanie, a ja za pomoc koleżance. Wiedziałam, że jej związek nie przyniesie nic dobrego, ani jej, ani mnie. Więc kiedy Weronika przyszła mnie odwiedzić i powiedziała mi, że Jakub z nią zerwał i wszędzie ją blokował, byłam szczęśliwa. W końcu przestałaby cierpieć z powodu bzdur i zaczęłaby się uczyć. Powiedziałam jej, żeby się nie martwiła i lepiej przygotowała się do testu z chemii następnego dnia. Czekaj, jaki test? Zapytała zaskoczona Weronika. Oczywiście nie wiedziała o tym, ponieważ w ciągu ostatnich kilku miesięcy niewiele chodziła do szkoły, a cały wolny czas spędzała z Jakubem, nie ucząc się tak jak ja. Weronika wpadła w histerię i wybuchnęła płaczem, a zamiast się przygotowywać, spędziłam całą noc na uspokajaniu jej i słuchaniu, jak mówi o tym, jakim głupcem i zdrajcą był Jakub. Zasnęła kilka razy i miałam nadzieję, że uda mi się ponownie przeanalizować materiał, ale natychmiast się budziła i zaczynała wszystko od nowa. Rano byłam całkowicie zdruzgotana, nie spałam przez większość nocy i nie miałam czasu, aby cokolwiek przemyśleć, więc starałam się unikać Weroniki. Nie miałabym też nerwów i siły, by ją pocieszyć w szkole. Mając to na uwadze, weszłam do klasy i od razu ją spotkałam. Żegnaj, dobra oceno z testu.
Ale dzięki Bogu nie przeszkadzała mi i po prostu poprosiła o telefon. Chciała zadzwonić do Jakuba z mojego telefonu, ponieważ nie odebrał z jej numeru. Byłam zmęczona ich związkiem, ale kiedy zobaczyłam całą we łzach twarz mojej przyjaciółki, zgodziłam się i dałam jej swój telefon. Nie byłabym w stanie spokojnie napisać testu, wiedząc, że ona tak bardzo cierpi. Wróciła po kilku minutach, uśmiechnięta i promienna z radości. Powiedziała, że wszystko się udało i spotkali się nawet na korytarzu, a Jakub przeprosił za swoje czyny i zaproponował, że zaczną wszystko od nowa. Telefon wrócił do mnie rozładowany. Powiedziała, że się wyłączył, chociaż ładowałam go w nocy. Niech jej będzie. Cieszyłam się z powodu Weroniki, chociaż uważałam, że pomysł rozpoczęcia od nowa z Jakubem był okropny. Nie powiedziałam tego. Moja przyjaciółka była szczęśliwa, więc ja też. Powiedziałam jej, żeby powtórzyła materiał przed testem, ale w ogóle mnie nie słuchała. Powiedziała, że wszystko będzie dobrze, a potem kontynuowała myślenie o swoim chłopaku. Była taka nieostrożna. Weszła pani Leslie i poprosiła wszystkich, żeby się przygotowali. I gdy test się rozpoczął, usłyszałam ogłoszenie o ewakuacji szkoły i odwołaniu wszystkich zajęć. Zabrano nas wszystkich ze szkoły, co oznaczało, że nie będzie sprawdzianu. Mówiłam, że wszystko będzie dobrze, powiedziała radośnie Weronika. Zaskoczyło mnie to. Potrzebowałam tego testu, bo dopiero po jego zdaniu mogłam się dowiedzieć, czy wystartuję w konkursie. Czy miałeś jakieś ewakuacje szkolne podczas ważnych testów? Następnego dnia policja przyszła do mojego domu i zabrała mnie na komisariat. Starałam się stawić opór na każdy możliwy sposób i odczytać im swoje prawa, ale wszystko było bezużyteczne. Nie powiedzieli mi, dlaczego przywieźli mnie tam na tak długi czas. Myślałam o wszystkich wydarzeniach, które mogły mnie tam sprowadzić, ale prawda była znacznie gorsza, niż sobie wyobrażałam. Zostałam oskarżona o dzwonienie na policję z telefonu i fałszywe zgłoszenie bomby w szkole. I powiedziano mi, że takie żarty nie przechodzą bez echa. Teraz brygada próbowała dowiedzieć się, czy w szkole była bomba, czy to był tylko żart. W każdym razie to ja byłam główną osobą zaangażowaną w sprawę. Byłam zszokowana, do nikogo nie dzwoniłam, ale no tak, oddałam swój telefon Weronice. Poinformowałam o tym policję i moja przyjaciółka została natychmiast wezwana na komisariat. Chroniłam ją tyle razy, że z pewnością mogła to wszystko wyjaśnić, ale zamiast tego zaczęła wszystkiemu zaprzeczać i powiedziała, że dzwoniła tylko do swojego chłopaka z mojego telefonu, a ten się wyłączył. Otóż to. Wtedy wszystko zrozumiałam. Dlatego była taka spokojna przed testem. Nie potrzebowała telefonu, żeby zadzwonić do Jakuba, ale żeby powiedzieć policji o bombie i oczyścić się z podejrzeń, postanowiła wrobić mnie.
Po wszystkim, co dla niej zrobiłam. Nie mogłam tego znieść i zaczęłam krzyczeć i oskarżać ją na komisariacie. Słuchałam jej narzekań na temat Jakuba, zawsze ją wspierałam i rezygnowałam ze studiów. I tak mi podziękowała. Natychmiast zostałam uspokojona przez policjanta, który ostrzegł, żebym nie pogarszała swojej sytuacji. Weronika wyszła bez słowa. Następnego dnia zostałam zwolniona za kaucją i rozpoczął się proces. Czekała mnie duża kara grzywny i prace społeczne. Oczywiście cała szkoła się o tym dowiedziała. Uważano mnie za hipokrytkę, która gotowa była zdradzić przyjaciela i wszyscy zaczęli mnie unikać. Potem zostałam nawet zawieszona w prawach ucznia, ale najgorsze było to, że nie mogłam już uczestniczyć w konkursie. Bałam się, że to koniec mojego życia, więc postanowiłam porozmawiać z Weroniką. Przysięgała, że jedyną osobą, do której zadzwoniła, był Jakub i że nie zgłosiła żadnej bomby. Ale tylko wtedy, gdyby Jakub poprosił o telefon, by zadzwonić, ponieważ jego telefon był rozładowany, a sprawa bomby nie miała z tym nic wspólnego. Ale co masz na myśli, mówiąc, to nie miało z tym nic wspólnego? Oczywiście on zrobił to wszystko. Użył Weroniki i wrobił mnie w oczyszczeniu siebie z podejrzeń. Poprosiłam, aby powiedziała w sądzie, aby móc oczyścić mnie ze wszystkich zarzutów. Ale Weronika powiedziała, że jestem o nią zazdrosna, a ona już dawno zauważyła, że to ja podkochuję się w Jakubie. Próbowałam zdjąć jej różowe okulary, ale nie potrafiłam. Powiedziała, że go oczerniam i poszła. Proces trwał jeden dzień. Byłam strzępkiem nerwów. Moje oceny się pogorszyły. Pani Leslie straciła do mnie zaufanie, a moje marzenie o zostaniu farmaceutą i znalezieniu leku na raka się skończyło. W dniu rozprawy nie miałam już nadziei. Nie miałam świadków obrony. Moja rzekoma najlepsza przyjaciółka chroniła swojego chłopaka zamiast mnie, a moje życie się kończyło. Ale Weronika powiedziała, żeby mnie wypuścić, bo jestem niewinna. A to ona zadzwoniła i zgłosiła bombę, ponieważ nie była gotowa na test z chemii. Byłam wściekła i krzyczałam na Weronikę na sali sądowej. Wiedziała, jak ważne jest dla mnie zostanie farmaceutką. Moja babcia kochała ją, jakby była jej własną wnuczką. Natychmiast zostałyśmy rozdzielone. Weronika nie mogła już tego znieść i płakała, mówiąc, że nie dzwoniła. Jakub poprosił ją, aby to powiedziała, ponieważ miał tego dnia test z matematyki, na który również nie był gotowy. Weronika zrobiłaby dla niego wszystko, żeby z nim być. Minął miesiąc, zostałam oczyszczona ze wszystkich zarzutów, a z Weroniką pogodziłyśmy się. Jakub został ukarany, a Weronika zerwała z nim kontakt. Z pewnością próbował naciągać ją na litość, ale nie pozwoliłam, aby Weronika została ponownie wykorzystana. Ale najważniejsze jest to, że oczyściłam swoje nazwisko i pozwolono mi wziąć udział w konkursie chemicznym. To oznaczało, że moje marzenie się spełni. Zasubskrybuj kanał i nie przegap nowych historii.